Co robisz?
Stoję cały czas i czekam od 8 godziny na nagrywanie.
Od 8?
Od 8.
A czemu od 8? Aha, bo my nagrywamy dzisiaj filmik. Zapomniałem. No dobra, nagrywamy.
Dzisiaj nagrywamy i powiem Ci, ćwiczę cały czas stabilizację miednicy. Na jednej nodze stoję od 8.
Ło, to dobrze, dobrze. Stój, stój, bo dzisiaj pokażemy parę rzeczy. Witajcie! Dzisiaj chcielibyśmy pokazać Wam dalszą część filmu związanego ze stawem biodrowym. Będzie to tak naprawdę kontynuacja filmu sprzed już blisko 4 lat.
Zgadza się. W dzisiejszym materiale zaprezentujemy kompleksowy zestaw ćwiczeń dotyczący biodra i podzieliliśmy go na trzy etapy. Pierwszy etap dotyczy głównie rozpracowania tkanek miękkich w obrębie biodra i miednicy z wykorzystaniem piłeczki, ewentualnie rolera. Drugi etap skupimy się stricte na rozciągnięciu i rozluźnieniu torebki stawowej poprzez wykorzystanie ruchu ślizgu i przetoczenia w samym biodrze. Trzeci etap jest to etap końcowy, który będzie miał na celu głównie ustabilizowanie rejonu miednicy. Więc jakie są wskazania do ćwiczeń, Maćku?
Przede wszystkim będzie to ból i ograniczenie ruchomości w stawie biodrowym. Tak naprawdę cały ten zestaw będzie bardzo skuteczny dla pacjentów w każdej grupie wiekowej. Będzie dobry dla sportowców, ale też dla ludzi, którzy po prostu chcą uniknąć endoprotezoplastyki stawu biodrowego w przyszłości. Jest to kompleksowy zestaw ćwiczeń, który sugerujemy wykonywać przez okres minimum 30 dni, no i przynajmniej 3 razy w tygodniu.
Dokładnie. Więc zachęcamy do oglądania naszego filmu, oczywiście subskrypcji, zadawania wszelkich pytań na naszym kanale. Zapraszamy.
Zapraszamy. Połóż się na boku i umieść piłeczkę tenisową na mięśniu naprężaczu. Żeby znaleźć ten mięsień, znajdź krętarz, czyli najbardziej wystającą część kostną. Przesuń się nieznacznie do przodu i do góry. Spróbuj znaleźć w tym rejonie najbardziej bolesny punkt. Dociśnij i przytrzymaj do momentu zmniejszenia dolegliwości bólowych. Popracuj w tym rejonie kilka minut i przejdź do następnego ćwiczenia. Alternatywą do tego ćwiczenia jest wykonanie go przy ścianie.
Do wykonania tego ćwiczenia potrzebny Ci będzie wałek do rolowania lub nawet wałek do ciasta owinięty ręcznikiem. Połóż się na boku i umieść wałek na środku uda na jego bocznej części. Przesuwając ciężar ciała z góry na dół, znajdź po bocznej części uda najbardziej bolesny punkt. Przytrzymaj w tym miejscu do momentu zmniejszenia dolegliwości bólowych i znajdź w tym rejonie kolejne miejsce. Tak jak przy poprzednich ćwiczeniach, pracuj w tym rejonie kilka minut. Połóż się na plecach z nogami ugiętymi na krześle i umieść piłeczkę tenisową w górnej części pośladka. Przenieś ciężar ciała na piłeczkę i wykonując niewielkie skręty tułowia, spróbuj znaleźć w tym rejonie najbardziej bolesny punkt. Przytrzymaj go do momentu zmniejszenia dolegliwości bólowych i spróbuj znaleźć kolejny. Popracuj w tym rejonie kilka minut, a następnie przejdź do następnego ćwiczenia.
Do wykonania tego ćwiczenia potrzebny Ci będzie długi pasek lub guma TheraBand. Przymocuj pasek do stopy. Połóż się na plecach, zegnij nogę i załóż pasek jak najbliżej leczonego biodra. Spróbuj maksymalnie ugiąć staw biodrowy z jednoczesnym utrzymaniem napiętego paska. Wykonaj zgięcie podeszwowe stopy z utrzymaniem zgięcia w stawie biodrowym. Celem tego ćwiczenia jest zepchnięcie głowy kości udowej do tylnej części stawu biodrowego. Spróbuj wykonywać delikatne ruchy zgięcia biodra w małym zakresie z jednoczesnym utrzymaniem zgięcia podeszwowego stopy przez około 2 minuty.
Podobnie jak w poprzednim ćwiczeniu, ułóż pasek lub gumę TheraBand jak najbliżej stawu biodrowego w górnej części nogi. Druga strona gumy powinna być zahaczona o coś stabilnego. Przesuń się maksymalnie do przodu, tak żeby poczuć wyraźne ciągnięcie gumy. Następnie, zachowując wyprostowany kręgosłup, siadaj na pięty. Pamiętaj, aby nogi były ustawione równolegle. Wróć do pozycji wyjściowej i powtórz mobilizację 15 razy. Uklęknij na czymś miękkim i przenieś większość ciężaru ciała na kolano leżące po stronie leczonego biodra. Utrzymując środek ciężkości nad kolanem, spróbuj wykonywać powolne, naprzemienne ruchy zgięcia i wyprostu w stawie biodrowym. Mobilizację wykonuj nie dłużej niż 2 minuty. Zahacz pasek o coś stabilnego, na przykład nóżkę od łóżka i przywiąż go do stopy. Następnie połóż się na plecach i przesuń się do góry tak, aby maksymalnie naprężyć pasek. To ułożenie spowoduje trakcję w stawie biodrowym. Utrzymaj to napięcie przez kilka minut.
Połóż się na boku. Raz jeszcze naciągnij pasek i wykonuj naprzemienne powolne ruchy rotacji wewnętrznej i zewnętrznej w stawie biodrowym. Od kilku do kilkudziesięciu razy. Ostatnia mobilizacja ma za zadanie wykonanie dystrakcji w stawie biodrowym. Zahacz pasek o coś stabilnego i ułóż go jak najbliżej biodra. Uklęknij na ziemi bokiem do naciągniętego paska. Przesuń ciężar ciała do przodu, dzięki czemu zwiększy się wyprost w leczonym biodrze. W momencie uczucia lekkiego naciągania z przodu stawu biodrowego wykonuj naprzemienne ruchy do przodu i do tyłu. Mobilizację tę wykonuj nie dłużej niż 2 minuty. Połóż się na boku i zegnij nogi do kąta 45 stopni. Połóż rękę na biodrze i wykonuj ruchy unoszenia kolana. Bardzo ważne, aby wykonywać ten ruch tylko w stawie biodrowym, a nie w miednicy. Powtórz około 15 razy w 3 seriach. Połóż się na boku, dolna noga jest ugięta, natomiast górna wyprostowana. Upewnij się, że klatka piersiowa, miednica i noga są w jednej linii. Zegnij grzbietowo stopę, a następnie wykonaj trójpłaszczyznowy ruch składający się z odwiedzenia, wyprostu i rotacji zewnętrznej z jednoczesnym ustawieniem miednicy w pozycji pionowej.
Powtórz w trzech seriach około 15 razy.
Ustaw się zdrowym bokiem do ściany. Ułóż piłeczkę na biodrze. Zegnij nogę w kolanie i spróbuj przetoczyć piłkę po ścianie. To ćwiczenie aktywuje mięśnie pośladkowe po przeciwnej stronie. Podczas tej aktywności możesz czuć pieczenie po stronie nogi podporowej. Powtórz w trzech seriach około 15 razy. Połóż się na plecach i zegnij nogi w kolanach pod kątem 90 stopni. Delikatnie wciągnij pępek, napnij pośladki i unieś miednicę do góry, zachowując cały czas lekko napięty brzuch. Powtórz w trzech seriach około 15 razy.